Jezu, a mi się nie chce. Tak się nażarłem, no tupnę se. Jezu, Boże, jak gorąco, się spociłem. Ja pierdolę, czekaj, gdzie to trzeba rzucić? O. <laughs> Jakiś taki dziwny ten młot, jakiś kamień taki. Dobra, kurwa, rzucamy! Jaha! Tak, kurwa! Ja pierdolę, coś spadło, jakiś meteoryt. Zobacz. No! Jakaś, a! A, ja pierdolę, dobrze się było nażreć przed. A. Yeah! Yeah! Kurwa! Yeah! Yeah! O kurwa. Jezu, kurwa, zjeść czegoś, ja pierdolę. Aj, by się aż mi suty stanęły. Halasz. O Jezu, żarłam się. Ja pierdolę, czekaj, w którą stronę to się rzucało? Dobra, w tą se rzucę. Byleby se w łeb. I byleby w siatkę. Opa, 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 a, kurwa!
O, brawo, brawo, brawo.
Tak, kurwa! Najpierw masa, potem masa! Aaaa! Tak, kurwa! No, jestem hungry, bo jestem z Hungary.
Co to za przystojniak?
Aaaa! O kurwa! No, jestem hungry, bo jestem z Hungary. Ja pierdolę, ale jestem gruby. Jestem z Polski, nażarłem się smalcu, muszę wytrzeć jak wycieraczkę gówno. No, jakieś gówno mi się przypiło, bo jestem z Polski, a tam tylko psy srają. Wyglądam, jakbym <laughs> jakimś półgłówkiem był. <laughs> Fajne kurwa buty mam, jakieś podróby Nike'ów. Matka mi kupiła podróbki tenisówek do szkoły z Nike. Dobra, kurwa, jedziemy! Gdzie to jest? Jezu, prawie w głowie dostałem. Czekaj, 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 czekaj. Tak, kurwa! No. Widać, że jestem jakiś taki trochę upośledzony? Kurwa!
No. Dalej niż tego rzuciłem niż ten grubas z Węgier. No, wypnę się dupą do was. Ja pierdolę, muszę poprawić. A co ja tu robię? Jestem jakimś... Naprawiam komputery. Aaaa! Włosy dają mi, dobry, tutaj. Pierdolę. Czemu nie mamy kasków do pracy?
Co to?
No co kurwa? Wyglądam, jakbym zabił kogoś i schował w swoim bagażniku i wywiózł do lasu w Kanadzie. I'm from Canada. Rzucam, a za mną murzyny biegną. What's up? What's up? Yeah, what's up? Yeah. Yeah, good. What? Yeah, great. I don't know where I am. I know I'm in Europe. No, siema Polaku śmierdzący. O, to znowu ja. Fajne mam tatuaże, na prawej nodze tatuaż, na lewej nodze tatuaż, żeby mnie równoważyło. O kurwa, ciężko będzie, ale no już dobra, no zażarłem się z smalcu, to muszę daleko rzucić! Gdzie to kurwa jest? Gdzie on kurwa rzuci ten Polak? A, słabo. Fajdek, srajdek. Fajdek ma kilka pajdek. Ja pierdolę, kurwa, nie dostanę. Nie dostanę medalu, nie dostanę smalców. Ja pierdolę. No, siema. Dobre jedzono. To ja mam trochę upośledzenia mózgowe, tak wyglądam, jakbym trochę jakiś taki urodził się niedorozwinięty, ale chociaż mocno rzucam. O kurwa! Oj, chyba za kółeczko wyszedłem. Boże, no kiedy dostaniemy kaski do pracy? No, siema! No, przytyłem na te zawody, żeby dobrze rzucać. Hehe, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Tak kurwa!